Cześć, jestem Sebastian z Mistrzów Robotyki, a dzięki temu filmikowi dowiecie się, jak podłączyć i uruchomić pojedynczy silnik zarówno w aplikacji Scratch, jak i w aplikacji Flowchart dla robotów Krypton. Przygotowałem sobie tutaj takie proste stanowisko warsztatowe, jeden silniczek, trzy klocki na krzyż, tak żeby nam się coś kręciło. Podpinam go do sterownika do portu A. Mamy proste stanowisko warsztatowe. Teraz uruchamiamy nasz sterownik.
Today's future connected successfully.
On automatycznie już połączył się z zapisaną wcześniej siecią. O tym, jak połączyć sterownik, możecie zobaczyć w poprzednim filmiku. Tutaj natomiast odpalamy naszą aplikację. W aplikacji najpierw łączymy się z naszym robotem. Podłączanie. Czekaj. Pamiętamy, że nasz silnik jest podpięty do portu A. <clears throat> Zacznijmy od tego prostszego programu, czyli od programowania w Scratch. Z zakładki czynności wybieram sobie włącz silnik, port A. Tutaj dla sterownika D <clears throat> maksymalna prędkość to jest prędkość 50. Gdybym podpinał go pod sterownik B, wtedy ta prędkość maksymalna byłaby 100. Czyli sterownik w Kryptonie 0 i 2 ma takie ograniczenie. Włącz silnik, port już mam odpowiedni wybrany, jest to port A. Gdybym miał dwa silniki, mógłbym sobie wtedy zaznaczyć też port B. Zmienia nam się wtedy troszeczkę ten bloczek. Mam tylko jeden silnik, więc zostawiam sobie port A, prędkość 50. Gdybym uruchomił teraz tą aplikację, ten program, w zasadzie możemy uruchomić, on nam się będzie kręcił cały czas w nieskończoność. Chciałbym natomiast, żeby nam ten program sam się wyłączył, czyli ustalmy sobie, że chcę, żeby ten silnik działał przez na przykład 3 sekundy, więc z zakładki kontrola wybieram blok czekaj i tutaj wpiszemy sobie 3 sekundy. Teraz uruchomimy silnik i program będzie czekał 3 sekundy na wykonanie kolejnej akcji. Tej akcji jeszcze tutaj nie mam wpisanej. Kolejną akcją będzie wyłączenie naszego silnika. Tak? Tą instrukcję dajemy na samym końcu. Czyli teraz nasz program po uruchomieniu włączy silnik, port A, prędkość 50, odczeka 3 sekundy i wyłączy. Sprawdźmy sobie. Działa świetnie, tak jak chcieliśmy, 3 sekundy i się wyłączył. Zapiszmy sobie ten projekt, napiszmy sobie tutaj motor A, gotowe. Zapisałem go.
Chciałbym uruchomić teraz ten sam program, ale nie za pomocą aplikacji, a za pomocą sterownika. Wobec tego prześlę go sobie na sterownik. W prawym górnym rogu klikam sobie tą strzałeczkę. Pobieranie w toku, zaczekaj. Program został pobrany do robota. Możesz uruchomić program ze sterownika. Teraz klikam tutaj w przycisk. Raz, dwa, trzy. Wyłączony. Nasz program jest gotowy. Zobaczmy teraz, jak będzie działać ten sam program, ale napisany w aplikacji Flowchart. Wracamy do głównego menu. Tutaj z zakładki nie wybieramy teraz programowanie, a wybieramy schematy blokowe. Jak widzicie, różni się nieco rozłożenie wszystkich paneli. Mamy natomiast nastawniki, w których są wszystkie informacje dotyczące pracy silników. Wybieramy sobie blok silnika, podpinamy go pod port główny, pod blok główny, przepraszam. Tutaj z zakładki z bloku głównego klikamy sobie w ten blok. Możemy wybrać, który silnik. Zauważcie, mamy dwie zakładki, silnik A i silnik B. Gdybym chciał uruchomić dwa silniki, wtedy muszę tutaj też zaznaczyć tą opcję ważność, czyli wykorzystaj te informacje także. Nie chcę, wobec tego odznaczam, wybieram sobie port A. Aplikacja Flowchart ma tą przewagę, że możemy tutaj wykorzystać różne tryby pracy silnika, czyli wykorzystuję enkodery, czujniki obrotów silnika, które są właśnie w tym silniku wbudowane. Możemy ustalić sobie parametr obrotu o konkretną liczbę stopni, o pętlę, czyli pełne obroty, czy chciałbym 3 czy 4 pełne obroty, a mogę bezpośrednio już ustawić tutaj, przez ile sekund nasz program ma działać. Wybieram sobie zatem tryb sekundy. Chciałbym, aby działał przez 3 sekundy, czyli wartość wpisuję 3, prędkość tak samo 50. OK. Mam wszystkie parametry wpisane, wobec tego mój program jest gotowy. Zapiszmy sobie motor F, C, czyli flowchart. Zapisałem. Tutaj nie ma możliwości uruchomienia programu bezpośrednio z aplikacji. Ten program muszę sobie najpierw wysłać do sterownika. Pobieranie w toku, zaczekaj. Program został pobrany do robota, możesz go uruchomić. Wobec tego teraz uruchamiam go również za pomocą naszego przycisku. Raz, dwa, trzy. Wyłączył się, czyli działa tak, jak powinien. Świetnie. Dziękuję bardzo. Zapraszamy do oglądania naszych kolejnych filmików, kolejnych warsztatów, jak wykorzystać te wszystkie czujniki, silniki w zestawach Krypton. Pozdrawiam, hej!